Zadanie z podręcznika G W O, klasa siódma, z tematu do czego służą równania. Zadanie pierwsze. Mamy zapisać podane zdania w postaci równań. To zadanie jest dobre jako takie wprowadzenie do rozwiązywania zadań z treścią. I w podpunkcie A mamy tak. Napisać w postaci równania takie zdanie. Jeżeli liczbę x powiększymy o dwanaście, to otrzymamy czterdzieści jeden. Więc musimy zapisać do tego równanie. Czyli jeżeli równanie, to musi być w tym zapisie równa się. Jeżeli liczbę x powiększymy o dwanaście, no to mamy liczbę x. Jak powiększymy ją o dwanaście, no to musimy o dwanaście, czyli do, musimy dodać dwanaście, bo gdyby na przykład pisało powiększymy razy dwanaście, no to byśmy napisali dwanaście x. Albo x razy dwanaście, a jak tu mamy powiększyć o dwanaście, to piszemy x plus dwanaście i wiemy, że taka liczba x powiększona o dwanaście będzie równa czterdzieści jeden. Więc piszemy równa się czterdzieści jeden i patrzymy, czy się wszystko zgadza. Jeżeli liczbę x powiększymy o dwanaście, to otrzymamy czterdzieści jeden i to jest gotowe równanie do tego zdania. Do pozostałych zdań zrobimy sobie najpierw takie ćwiczenie, żeby były, żeby te równania zapisane tam były jaśniejsze. To pokażę Wam taki przykład. Mamy przykładowo Stanisława, czyli jest to jakiś pan, który widać, że jest starszy od Olafa. I mamy takie zdanie. Stanisław jest dwa razy starszy od Olafa. Jak zapisać to zdanie równaniem poprawnie? Tutaj dla uproszczenia założyłam, że wiek Stanisława to będzie S, a wiek Olafa to będzie O. I tu jest ważne, że jak mamy pomiędzy czymś zależność, czyli wiemy, że na przykład ktoś jest dwa razy starszy, albo trzy razy młodszy, albo ktoś jest o pięćdziesiąt lat starszy. Jeżeli jest jakaś zależność między czymś, to najpierw musimy to do siebie przyrównać. Czyli najpierw my piszemy, że Olaf ma tyle samo, co Stanisław lat. I tak się zawsze robi, jak chcemy napisać poprawnie równanie, a nie za bardzo mamy pomysł, pomysł i chcemy się tego nauczyć, to to jest dobry pomysł, żeby właśnie rozpocząć naukę pisania równań, że najpierw musimy przyrównać to, między czym jest zależność. Czyli najpierw piszemy, że Stanisław ma tyle samo lat, co Olaf. I dopiero później wstawiamy tą zależność. Stanisław jest dwa razy starszy od Olafa. Czyli gdzie my damy to dwa razy? Przy Olafie czy przy Stanisławie, tak? Patrzymy, czy jakbyśmy przy wieku Stanisława dali dwa razy, czy to by się zgadzało, czy to by była prawda, że dwa razy wiek Stanisława to będzie wiek Olafa. No tak nie za bardzo, prawda? Bo dwa razy wiek Stanisława, no to byłby jakiś może pan taki już w starszym wieku. A tak by się to nie zgadzało, ale jak napiszemy tutaj przy Olafie dwójkę, że dwa razy wiek Olafa to jest wiek Stanisława, to wtedy się to zgadza. Bo zawsze tą zależność się tak wpisuje, żeby zachodziło, żeby zachodziła równowaga, tak? Że zawsze jakby po tej przeciwnie, po przeciwnej stronie No bo tutaj mamy znak równa się, więc nie możemy przy wieku Stanisława wpisać dwa razy, bo wtedy to na pewno równe nie będzie. Także trzeba to brać pod uwagę, pisząc właśnie takie równania. I następny przykład. Stanisław jest o dziesięć lat starszy od Olafa, więc też najpierw przyrównujemy wiek Stanisława do wieku Olafa i teraz wpisujemy tą zależność, tak żeby się to zgadzało. Więc Stanisław jest o dziesięć lat starszy od Olafa, czyli wiemy, że tu mamy o dziesięć większe, tak? Więc jeżeli to jest tutaj ten wiek Stanisława jest o dziesięć większe, to ja nie mogę tutaj jemu jeszcze dziesięć dopisać i to wtedy nie będzie równe wiekowi Olafa. Więc tu mogę zrobić na dwa sposoby. Albo mogę od wieku Stanisława odjąć dziesięć i to wtedy będzie równe wiekowi Olafa, albo Olafowi jak dodam dziesięć, to wtedy będzie to, to tyle, co wiek Stanisława. Także wtedy będzie zachodziła równość. Także e, ja tutaj wpisuję zawsze dodać, więc wpisałam po prostu, że o, wiek Olafa plus dziesięć to będzie wiek Stanisława w ten sposób. No i teraz następne zdanie. Liczba dwadzieścia siedem jest dwa razy większa od x. Więc tu też patrzymy, między czym mamy zależność. Mamy zależność pomiędzy liczbą dwadzieścia siedem i x. I tu jest ważne, żeby tą zależność stawić dopiero na końcu, a nie od razu, bo wy macie taką tendencję, że lubicie od razu, to dwa razy już musi gdzieś tam być. Nie, to dopiero na końcu. Czyli najpierw piszemy, że dwadzieścia siedem jest równe x i tą zależność to dwa razy dopiero na końcu, czyli liczba dwadzieścia siedem jest dwa razy większa, więc jeżeli dwadzieścia siedem jest dwa razy większa, to dwa razy muszę dać po przeciwnej stronie, tak, żeby to zrównać, podobnie jak tu było z tym wiekiem. Bo z tym wiekiem myślę, że dla Was to o tyle jaśniejsze, że na wieku to widzicie, że to jest bez sensu, jak wpiszemy odwrotnie. Na liczbach może trudniej jest to zauważyć, tak mi się wydaje, dlatego pokazałam Wam ten przykład właśnie z tym Stanisławem i Olafem. Czyli liczba dwadzieścia siedem jest dwa razy większa od x, czyli dwa razy dajemy przy x, tak, żeby zrównać. Następne zdanie. Liczba dwa razy mniejsza od y jest równa trzydzieści pięć. Czyli tutaj nie mamy jakiejś zależności między jakąś liczbą jedną a drugą, tylko wiemy, że liczba dwa razy mniejsza od y jest równa trzydzieści pięć, czyli po prostu musimy zapisać liczbę dwa razy mniejszą od y. No to jak mamy liczbę dwa razy mniejszą od y, to jest po prostu y podzielić na dwa. Najlepiej to zapisać sobie w ułamku, bo tak lepiej wygląda, po prostu y drugich i to jest równe trzydzieści pięć. Kolejne zdanie. Liczba dwadzieścia jeden jest o osiem większa od z. Czyli też najpierw tą liczbę dwadzieścia jeden przyrównujemy do z, bo to jest ta zależność o osiem większa. Czyli jeżeli dwadzieścia jeden jest o osiem większe od z, to żeby była równowaga, to muszę od dwadzieścia jeden odjąć osiem, równa się z.
Albo po stronie tej mniejszej dodać osiem, tak? Więc jeżeli po stronie mniejszej dodam osiem, to wtedy się to będzie zgadzać, bo jeżeli do tej o osiem mniejszej dodam osiem, to będzie ona równa tej o osiem większej. I ostatnie zdanie, liczba czterdzieści siedem jest o szesnaście mniejsza od t. Czyli jest tutaj zależność między liczbą czterdzieści siedem a t, więc najpierw czterdzieści siedem do t przyrównujemy i następnie ta liczba czterdzieści siedem jest o szesnaście mniejsza, więc albo do czterdzieści siedem dodaję to szesnaście, żeby zrównać do t, albo jeżeli wiem, że liczba czterdzieści siedem jest o szesnaście mniejsza, no to muszę... Nie, tu w ogóle źle zrobiłam. Sekundka, muszę coś poprawić. Bo ja dałam to plus szesnaście przy t, ale to się nie będzie zgadzało. Musimy napisać sobie plus szesnaście po lewej stronie. Tak, teraz będzie dobrze. Jeszcze raz wszystko szybciutko powtórzymy. O, już będzie. Czyli jeszcze raz, liczba czterdzieści siedem jest o szesnaście mniejsza od t. Czyli jest o szesnaście mniejsza, to jeżeli jej dodam szesnaście, to wtedy będzie tyle równa co t, prawda? Więc dlatego napiszemy to równanie w ten sposób. Jeżeli to moje wytłumaczenie tego tematu Wam pomogło, jeżeli zrozumieliście pewne rzeczy, których może wcześniej sprawiały problem, to zapraszam Was do oglądania kolejnych zadań z tego podręcznika. Jeżeli potrzebujecie jakieś zadanie, a nie są jeszcze nagrane, a są Wam pilnie potrzebne, to proszę do mnie pisać na Messenger, jakie numery zadań potrzebujecie. Większość zadań, które nagrywam, jest dla osób wspierających kanał z tego podręcznika na poziomie podstawowym. Jeżeli wspieracie kanał, no to takie są korzyści, że po prostu macie do tych zadań dostęp. Widzicie, jak tłumaczę zadania. Staram się je, tak jak na korepetycjach, tłumaczyć bardzo dokładnie, tak żeby to było dla Was zrozumiałe. Nie